Dzisiaj porozmawiam sobie o tym, jaką bronią, o broni śmieszności. Często my dzisiaj jesteśmy atakowani przez tą broń, przez śmieszność, przez wyśmiewanie cnoty, przez wyśmiewanie dobra, przez wyśmiewanie poświęcenia się czemuś, rodzinie, dobru, ojczyźnie, wyśmiewa się nas. Pan Jezus też był wyśmiewany i daje nam lekcję. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowski z tej strony, Salve Maria. Wracamy na kanał Śladami Ojca Pio z drobną przerwą, bo miałem chorobę, mnie tutaj dopadło choróbsko. I zanim się złożyłem w końcu do tego, żeby nagrać odcinki, no to minęło parę dni. Przepraszam za to. Wiem, że wielu z Was czeka na te odcinki. Niestety, to jest też takie upokorzenie i dla mnie, i dla Was. To pokazuje właśnie, że ja nie jestem nikim wspaniałym. Jestem zwykłym grzesznikiem, który popełnia też grzechy, popełnia też ochystwa i też chodzę do spowiedzi, chodzę, modlę się o wytrwałość dobrą, więc też proszę Was o tą modlitwę i za ten kanał pomódlmy się też na końcu Zdrowaś Maryjo, zostawiajcie swoje intencje, zostawiajcie prośby, jakie macie do Ojca Pio, bo one wszystkie są zawsze włączone w intencje najbliższej mszy świętej o łaski za wstawiennictwem Ojca Pio. Ojciec Krzysztof mi już wysłał te intencje mszy świętych, ja to będę w komentarzu wstawione, jak coś, kiedy są te msze. A jeżeli chcesz wejść w takie, we wszystkie msze święte, które będą w tym roku odprawione, o łaskę za wstawiennictwo Ojca Pio, to są msze za podopiecznych Ojca Pio, w szczególności za nich, to zostań podopiecznym Ojca Pio. Jak to zrobić? Link jest w opisie. Dla nich też wysyłałem piękny taki modlitewnik podopiecznych Ojca Pio. Stacja 10. Jezus szat obnażony. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Wszystko, tak, absolutnie wszystko, nawet wstyd i upokorzenia musimy znosić przez miłość do Boga i dla zbawienia dusz. Oto dowód. Czysty w najwyższym stopniu został obnażony, a nieczyści wyszydzali go w jego czystości. A nasz Pan wytrzymał te drwiny. Czyż nie wydaje się mało znaczącym, że wytrzymał szyderstwa ten, który wytrzymał tyle tortur? Tymczasem również ta lekcja była dla nas konieczna. Z obawy przed pogardą służącej święty Piotr wyparł się Jezusa. Iloż ludzi opuszcza naszego Pana ze strachu przed śmiesznością? Skoro są tacy, którzy idą na wojnę i narażają się na śmierć tylko dlatego, by nie zostali wyśmiani jako tchórze, czyż nie jest prawdą, że pewni ludzie boją się śmiechu bardziej niż czegokolwiek innego?
Boski mistrz stawił czoła śmieszności i nauczył nas, że nic nie jest śmieszne, co jest zgodne z cnotą i dobrem. Naucz mnie, Panie, odzwierciedlać sobie majestat Twojego oblicza i siłę Twojej wytrwałości, kiedy bezbożni będą chcieli użyć przeciwko mnie broni śmieszności. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Widzisz, jak tutaj profesor Plinio Correa de Oliveira daje nam, pięknie pokazuje, właśnie jak Pan Jezus nie bał się śmieszności. Stawia czoła temu, przez co wielu ludzi zapiera się wiary. Wyobraź sobie, że, znaczy nie wyobraź sobie, święty Jan Bosko, pamiętam właśnie o tym mówił, że 99% ludzi popada w grzechy nieczyste ze względu na złe towarzystwo. Człowiek jest z natury osobą, taką istotą społeczną. Chce być w jakiejś kompanii, chce być zawsze wśród jakichś znajomych. I to jest ogromne umartwienie przezwyciężyć sobie tą taką chęć do bycia w poklasku, chęć do bycia zawsze w takim no, dobrym, w dobrym towarzystwie, albo nie w dobrym towarzystwie, tylko żeby mnie dobrze traktowano, że tak powiem. Ogromna to jest do przezwyciężenia potrzeba naprawdę tej takiej zaparcia siebie. Jak to można osiągnąć? Przez takie rozmyślanie też. Przez rozmyślanie, jak Pan Jezus, zobacz, był obnażony. Ten, który jest czysty, który jest dobry, to jest Pan Jezus po prostu przyprowadza tą wojnę, która była na niebie przeciwko Lucyferowi, przeprowadza ją na ziemię. Co więcej, on nie jest królem, który każe jakimś żołnierzom idźcie na pole walki. Tak jak dzisiaj często przecież mamy w państwach, wysyła się żołnierzy gdzieś na jakiś konflikt czy na jakąś wojnę, niech oni sobie umierają. Nie, on idzie pierwszy. Daje nam po prostu tutaj, widzisz, jaką piękny przykład stawiać czoła śmieszności. <laughs> Ja słyszałem, kiedyś miałem takie szkolenie, przeprowadzałem i tam, to znaczy to nie jest śmieszne, ale w tym szkoleniu było powiedziane, że wielu ludzi bardziej boi się wystąpienia publicznego niż śmierci. Popatrz, jak my dzisiaj mamy taki obowiązek, zawsze ten obowiązek, bo dzisiaj jest on bardziej właśnie publicznie dawać świadectwo wiary. Publicznie stawiać czoła śmieszności. Ośmiesza się dzisiaj cnotę. Ośmiesza się to, co jest dobre. O, po co ty chcesz być dziewicą? Po co ci to? Po co ty chcesz? Szukasz jakiegoś księcia na białym koniu? Po co ci to? Co ty nie pójdziesz z nami na imprezę? Nie pójdziesz tego zrobić? Wyśmiewają. A często, co jest najgorsze, katolik taki w pracy, w szkole stoi cicho. Zamiast zareagować. Nie, nie przyjmie takie rzeczy. Co ty tutaj wymyślasz sobie?
Nie można, ludzie boją się powiedzieć coś na temat sodomii, na temat grzechów gorszych, ale na temat katolików można powiedzieć wszystko. Właśnie nie, mamy obowiązek też bronić swojego dobrego imienia i bronić Pana Jezusa. I co jest ważne, nawet jeżeli będą przeciwko nam wtedy będzie jakaś kampania milczenia, kampania jakiegoś ostracyzmu, to ludzie będą nas później oni wewnętrznie szanować. On miał odwagę to powiedzieć. Bo oni są z reguły ci, co się śmieszkują, co ośmiewają innych, są de facto też tchórzami. Bo tylko dają radę coś zrobić wtedy, kiedy jest grupka ludzi wokół nich, dzięki którym oni mogą się wyrazić. Swoje wewnętrzne jakieś zdanie na temat, nie wiem, katolicyzmu czy innego katolika, a tylko wtedy, kiedy jest więcej innych. To pokazuje właśnie, jak dzisiaj trzeba stawiać czoła temu. Jaka dzisiaj jest taka opinia publiczna, nie sprzyja katolikom. Nie sprzyja im, ale Pan Jezus pokazuje nam w tej dzisiaj stacji drogi krzyżowej, jak ważne jest właśnie przeciwstawiać się tej. Bo nie ma czego się wstydzić. Jak to jest pięknie powiedziane. Boski mistrz stawia czoła śmieszności, nauczył nas, że nic nie jest śmieszne, co jest zgodne z cnotą i dobrem. W końcu dojdziemy do tego, że będą się śmiać, nie wiem, ludzi ze strażaków, z ludzi, którzy poświęcają swoje życie, że trzeba ratować innych. A po co ci to? Po co ratować inne życie? Po co ratować innego człowieka? Wyśmiewa się dzisiaj żołnierza, wyśmiewa się każdego nauczyciela, wyśmiewa się policjanta, każdego człowieka, co wypełnia jakiś obowiązek. A często właśnie, co chciałem powiedzieć, już to mówię właśnie, często takie przezwyciężenie śmieszności to jest de facto większe umartwienie niż pościć, nie wiem, tydzień o chlebie i wodzie. To człowiek sobie daje jakieś umartwienie, jeszcze każdy będzie, o, jaki wspaniały jesteś, o, pięknie, no to jest naprawdę wytrwały, jaki jesteś, ale już tak stawiać czoła na co dzień takiej śmieszności, to już wielu o tym nie myśli. A to jest dzisiaj, myślę, wielkie powołanie katolika każdego. Stawiać takie świadectwo, dawać prawdzie. Świadectwo o tym, że jestem katolikiem. Codziennie w życiu. I nawet powiedzieć, ja tego nie robię, bo jestem katolikiem. Zdecydowanie. Pamiętam właśnie, jak profesor Plinio Correa de Oliveira, ten autor Drogi Krzyżowej Krzyżowej, jak mówił, jak reagować na to, jeżeli komuś na uniwersytecie proponuje się jakieś niemoralności. Czy w pracy, czy gdzieś. Od razu zareagować bardzo silnie. Nie! Co ty mi tutaj proponujesz? Wynoś się stąd po prostu. Bardzo mocno skrzyczeć taką osobę. Czemu tak robić? O, ktoś powie, o, przecież to nie jest miłosierne, Pan Jezus. Nie, nie, tu chodzi o ratowanie swojej duszy. Bo kiedy za pierwszym razem zareagujesz bardzo mocno, zdecydowanie, to później taki niemoralna osoba będzie się bała od razu. Od razu, bo to są z reguły tchórze. Od razu już nie będzie chciała podejść. Od razu już nie będzie chciała tak kusić kolejny raz. Bo zauważam bardzo mocną reakcję.
I to jest właśnie ważne. Trzeba tak być tak na to nawet przygotowanym. Być przygotowanym i reagować silnie, bo często ci, co czynią zło, są tchórzami. Naucz mnie, Panie, odzwierciedlać sobie majestat Twojego oblicza i siłę Twojej wytrwałości, kiedy bezbożni będą chcieli użyć przeciwko mnie broni śmieszności. Jak zobaczyć majestat Pana Jezusa? Jak to zrobić? O, no Pan Jezus, Bóg. Bóg, człowiek i Bóg, który przecież On jednym skinieniem palca, popatrz, jednym wypowiedzeniem słowa, całą kohortę tych żołnierzy, którzy przyszli go pojmać. To byli jacyś przypakowani goście. To jakby dzisiaj taka, nie wiem, grupa dresów pewnie by była. Po prostu taka grupa, nie wiem, tych, no powiedzmy takich chuliganów stadionowych. A idzie tego, musimy go zabrać tego. A ten mówi, ja jestem, ego sum. Wszyscy padają na ziemię. Taki to jest majestat Pana Jezusa. Przecież jest w Apokalipsie powiedziane, że jak przyjdzie Pan Jezus w Apokalipsie już, to przecież On pokona Antychrysta takim zionięciem, wydechem powietrza, takim, bez żadnego wysiłku takiego, że nawet tak się oddycha, tak po prostu. Tak o zrobił, po prostu nawet nie dmuchnie, tylko po prostu taki, no tak jak powietrze wychodzi z ust po prostu, tak pokona Antychrysta i będzie zmiażdżony. Westchnienie Matki Bożej, popatrz, wzdryga całym piekłem. Popatrz, jaki jest ogromny majestat Boży. I dobrze też zobaczyć ten majestat w całunie turyńskim. Jest wiele obrazów na YouTubie, na Facebooku. Widać tą twarz, widać ten majestat. Majestat Króla Królów, Pana Zastępów, Pana Zastępów Anielskich. Więc to jest największy dowódca, który ma największą armię. Największą armię na świecie. Pan Jezus. Pewnie. Co w porównaniu do tego jest 2000 tam, nie wiem, głowic atomowych, kiedy jeden anioł ma większą siłę, jednym palcem ma większą siłę niż te 2000 głowic atomowych, czy tam czegoś innego. Po prostu to jest po prostu ogromna siła, ogromna potęga Boża. Więc to jest właśnie odzwierciedlać ten majestat. Prośmy o to Pana Jezusa. W tym Zdrowaś Maryjo teraz to mówimy, o taką siłę i odwagę w głoszeniu, w dawaniu świadectwa, świadectwa wiary. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria, oggi e sempre.